Siemanko, tutaj MysterAlexinio i witam was w takim bardziej prologu serii o nazwie Zdraping. W tej serii będziemy sobie zdrapywać zdrapki, jak możecie teraz y, widzieć mm, na, na ekranie. Będzie to, mm, będzie to jakby openingi, jak dużo osób robi openingi w C S-ie, to ja postanowię zrobić openingi zdrapek, ponieważ jest to podobno bardziej opłacalne, a serię nad, jakby, że tak powiem, żeby nie powiedzieć, skopiowałem, to zainspirowałem się użytkownikiem Bonkol, który z-, nagrywa to jako pierwszy chyba na polskim YouTube zdrapki. I ja też sobie postanowiłem i żeby prolog i nie wydawać dużo pieniędzy, będą to dwie zdrapki po złotówkę, y, o nazwie Vabank. Y, tak one wyglądają. A instrukcja brzmi: zdrap twoja, twoją liczbę, znajdź ją w grach od jeden do trzy i wygraj kwotę z pola wygrana. Przy-, z pola wygrana przypisaną do danej gry. Wygrane sumują się. Tak więc, e, będę zdrapywał pojedynczo, więc jedną możemy wziąć na bok i będę zdrapywać takim oto dwa ruble. Mam dwa ruble. Tak więc zaczynamy. Na początku to zdrapię, e, moją liczbę. A więc moja liczba to dziewięć. Widać. Dobrze, a więc rozpocznijmy pierwszą grę. Zobaczmy, ile można wygrać. O kurczę, aż pięćset złotych. Zobaczymy, zobaczymy, czy uda mi się to osiągnąć. Uwaga. Nie, niestety. Nie udało się. Nawet blisko byliśmy. Dobrze, więc druga gra. Uwaga, jedna złotówka. Zobaczę, czy chociaż się ta zdrapka zwróci. Uwaga, pierwsza. Nie, niestety. Jeden. I uwaga. Druga liczba dziewięć. Wow. Yeah. A więc mamy, mamy jedną dziewiątkę. Tak więc raczej nam się ta zdrapka z-, już zwróciła. I zobaczmy ostatnią grę. Jest to pięć złotych. A więc sprawdźmy, czy mamy szczęście. osiem. Kurczę, blisko byliśmy. Byliśmy blisko, jedno brakuje. Oj, trochę przesunąłem. Uwaga, druga gra. sześć. No już prawie by się odwróciło i byłaby dziewiątka, ale no niestety. I ostatnia gra. pięć. No niestety.
Dobra, uwaga, sprawdźmy. Nie, tylko wygraliśmy tutaj. Widzimy dziewiątkę, trafiliśmy, więc wygraliśmy złotówkę, więc już nam się, że tak powiem, zwróciło. Teraz druga zdrapka. Twoja liczba. Moją liczbą będzie trzy. Dobrze, trzy. Jak już znamy zasady, to możemy otwierać, a więc siedemdziesiąt złotych, pierwsza gra. Zobaczymy, czy będziemy mieli szczęście. Uwaga, otwieram. Ło, już przez chwilę myślałem, że to trzy, a tu niestety czwóreczka. Kurczę, wszystko obok. Dobrze, dajemy dalej. Kolejna gra to trzydzieści złotych. Dobra, patrzymy, uwaga. Pierwsza szansa. Nie, osiem, niestety. I drugie to jest jeden. I również nietrafione. Dobra, zabieramy się za ostatnie. Ostatnia to wygrana to będzie dziesięć złotych do wygrania. Dobrze, zaczynamy. Pierwsze sześć. Niestety nie nasz numer. Dziewiątka. Szkoda, że nie w poprzedniej. No i dwa. I jeszcze raz sprawdzamy, czy nie ma tu żadnej trójeczki. Nie ma. Tak więc na pierwszy odcinek jesteśmy złotówkę. Taki prolog, to tam, to nie pierwszy odcinek, to że tak powiem zerowy. To jesteśmy minus złotówkę. Mam nadzieję, że w następnych zdrapingach uda nam się zarobić parę grosza. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia. I cześć! Myślę, że seria będzie się ukazywała co tydzień. Tak więc jeszcze raz siemanko, papa. Pa.